Wyobraźmy sobie, że w jednym pomieszczeniu spotykają się trzy wielkie umysły: Friedrich Nietzsche, Ayn Rand i Immanuel Kant. Każdy z nich reprezentuje odmienną wizję moralności, od radykalnego egoizmu przez obiektywizm, aż po moralność obowiązku i altruizmu. Dyskusja, którą prowadzą, to prawdziwe starcie idei. Nietzsche zaczyna jako pierwszy z charakterystycznym dla siebie tonem buntu przeciw moralności chrześcijańskiej i tradycyjnym wartościom. Mówi: dobroć, a cóż to za słabość? Moralność, którą od wieków wpaja się ludziom, jest moralnością niewolników. Altruizm to wymysł słabych, by ujarzmić silnych. Człowiek, który podporządkowuje się tej idei, rezygnuje z własnej woli mocy, zaprzepaszcza swoje najgłębsze pragnienie bycia wielkim. Superczłowiek nie daje się zwieść sentymentalnym bredniom o poświęceniu dla innych. Człowiek powinien dążyć do własnej siły, własnej wielkości. To jest prawdziwa wartość. Ayn Rand, słuchając go z zainteresowaniem, kiwa głową i odpowiada: Zgadzam się z tobą, Friedrichu, ale pozwól, że doprecyzuję. Egoizm nie jest zwykłą siłą, to nie brutalna dominacja nad innymi. To świadoma, racjonalna troska o własne interesy. Człowiek powinien dążyć do własnego szczęścia i żyć według zasady własnego rozumu. Poświęcanie się dla innych to zdrada samego siebie. Każdy, kto każe ci żyć dla innych, chce cię zniewolić. Nie ma żadnej moralnej chwały w ofiarności, bo jeśli każdy dąży do własnego dobra, to w końcu wszyscy na tym korzystają. Immanuel Kant, słuchając ich, zachowuje spokój, lecz w jego oczach maluje się stanowcza dezaprobata. Po chwili mówi: Widzę, że oboje zapomnieliście o tym, co oznacza prawdziwa moralność. Moralność nie polega na dążeniu do własnej wielkości, ani na kierowaniu się własnym interesem. Prawdziwie moralne działanie jest bezinteresowne i wynika z poczucia obowiązku. Nie powinniśmy czynić dobra dlatego, że przynosi nam to korzyść, ale dlatego, że to nasz moralny imperatyw. Jeśli pomagamy innym, nie powinniśmy pytać, czy to nam się opłaca. Powinniśmy to robić, bo jest to powinność każdego człowieka jako istoty rozumnej. Nietzsche wzdycha z rozbawieniem. Ach, Kant, twoja moralność to moralność stada. Twój imperatyw kategoryczny to narzędzie, które spętało ludzkość kajdanami fałszywej cnoty. Życie nie jest o obowiązku, życie jest o mocy, o przekraczaniu samego siebie. Czym jest człowiek, jeśli nie bestią, która powinna się stać czymś więcej? Rand dodaje: Friedrichu, masz rację, że człowiek powinien kierować się własną siłą, ale nie możesz lekceważyć wartości rozumu i zasady wzajemnej wymiany. Społeczeństwo, w którym każdy działa egoistycznie, ale uczciwie, jest zdrowsze niż społeczeństwo, w którym ludzie są zmuszani do altruizmu. Kiedy ludzie dążą do własnych celów i respektują prawa innych, wszyscy na tym korzystają.
Kant jednak nie ustępuje. Nie chodzi o to, czy ktoś na tym korzysta, czy nie. Moralność nie może być uzależniona od konsekwencji. Jeśli czynisz dobro, bo liczysz na nagrodę, to nie jesteś moralny, tylko wyrachowany. Prawdziwa moralność wymaga, byś działał z obowiązku bez względu na to, co ci to przyniesie. Nietzsche śmieje się gorzko. Kant, ty i twoje abstrakcyjne zasady. Człowiek nie żyje dla obowiązku, tylko dla siebie. Twoja filozofia stworzyła epokę słabości i dekadencji. Czas na nową moralność, moralność silnych, którzy nie boją się iść naprzód. Rand kiwa głową. Nie zgodzę się z tobą we wszystkim, Nietzsche, ale przynajmniej rozumiesz, że człowiek musi być kowalem własnego losu. Kant chce zmusić ludzi do działania według zasad, które nie uwzględniają indywidualnych interesów, ale jeśli każdy kieruje się własnym rozumem, nie potrzebujemy narzuconej moralności. Kant wzdycha, jakby już nie spodziewał się, że przekona swoich rozmówców. Mówi spokojnie. Nie każdy człowiek jest czystym rozumem. Wielu, kierując się egoizmem, niszczy innych, nadużywa władzy. Tylko moralność oparta na obowiązku może nas przed tym uchronić. Nie jesteśmy tylko istotami dążącymi do własnego interesu, jesteśmy też istotami etycznymi, zdolnymi do przekraczania własnych pragnień w imię wyższej wartości. Dyskusja nie ma końca. Nietzsche odrzuca altruizm jako moralność słabych. Rand broni egoizmu jako zdrowej zasady życia, a Kant nie ustępuje w swojej wierze w etyczny obowiązek. Kto ma rację? Czy człowiek powinien żyć dla siebie, czy dla innych? A może prawda leży gdzieś pomiędzy? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam.